Witam Was, moi drodzy, na kolejnym, od, na kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj taki mamy fajny miks, e, bogatszy za siedemdziesiąt złotych. I tak mamy tak za dwa złote Super trzynaście, za trzy złote czerwone szczęśliwe linie. No jeszcze tych niebieskich nigdzie nie, nie natrafiłem. E, za pięć złotych mam trzy zdrapki, walizka pieniędzy, dużo kasy, no i podkowę szczęścia. Za trzy, za dziesięć złotych mam trzy zdrapki, różowe, diamentowe siedem, jadę do Vegas i Cash Royal, no i jedną perełeczkę za dwadzieścia złotych, mega linię. Tak jak mówiłem, wkład na odcinek siedemdziesiąt złotych. Jest co robić, więc zaczynamy drapać. Super trzynaście z numerem pięćdziesiątym, no i szukamy trzynastki tytułowej. A mamy pięćdziesiąt cztery, dwadzieścia osiem, pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt sześć, no za wysoko, trzydzieści siedem, trzydzieści dwa, no i dwadzieścia siedem. Niestety pusto. To teraz mamy szczęśliwe linie z numerem pięćdziesiątym piątym. Szukamy tych linii. Serce pomarańcza. A czy będą? Zobaczymy zaraz. Dobra. Podkowa i sakwa. No niech się ta podkowa pojawi w podkowie szczęścia. Byłoby fajnie. O, kluczyk by dał linię. Tak pachnie trochę tą linią. Pik i kości. O, tutaj wisienki, patrzcie. Fajnie. Garnek i cytryna. Mamy garnek. Tutaj dwa razy garnek na dole, a cytryny w ogóle nie widzę. Kwiat i złoto. O, patrzcie, klucz by dał kolejną linię. O, kraby by też dał linię. Kwiat i złoto. Złotka w ogóle nie widzę, nie dali. Gwiazda i truskawka. Gwiazda i truskawka jest. O, biedronka. Ciekawi mnie, czy coś wpadnie.
Dzwon i diament. Dzwonek, o, tutaj jest diament, tu jest dzwonek, też tęcza by mogła się pojawić. Tu jeszcze jest dzwon. Ananas, banan. O, wiśnie. A chyba nic nie dadzą. Arbuz, trefl. Arbuz, trefla w ogóle nie widzę. Winogrono, księżyc. Nie widzę tego. Nie ma, pusto. Ostatni słoń i korona. No i chyba będzie pusto, bo to nam nic nie daje. Zabrakło trochę, a może i nawet więcej niż trochę zabrakło. Pusto. Mam nadzieję, że coś wpadnie w tym odcinku. Walizka pieniędzy numer piętnaście. Szukamy wygrywających liczb, no i walizki z pieniędzmi. Mamy tak, wygrywa pięćdziesiąt cztery, trzydzieści sześć, pięćdziesiąt osiem i czterdzieści trzy. A mamy dwadzieścia osiem, no za nisko. pięćdziesiąt jeden, dwadzieścia dziewięć, dwanaście, czterdzieści sześć, aż mój kot miauczy, żeby tu wygrane były. czterdzieści siedem, czterdzieści dwa, czterdzieści osiem, oj, nic z tego nie będzie. pięćdziesiąt trzy i jedenaście, no dużo takich boków. Pusto. To co, może dużo kasy będzie, dużo pieniędzy. Numerek czterdzieści dwa, dużo kasy, szukamy wygrywających liczb, no i tutaj szukamy tego symbolu pliku. A szukamy dwadzieścia osiem, siedem, dwanaście i osiemnaście. A mamy siedemnaście, a jest siedem, osiem, dwadzieścia dziewięć, nie komentuję tego, sześć, szesnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia trzy, trzy, dwadzieścia cztery i jedenaście. No, ten początek taki fatalny. Dobra, i co ostatnie za pięć złotych, podkowa szczęścia z numerem dwadzieścia siedem. Szukamy wygrywających liczb, no i tej podkowy. Wygrywające liczby to trzydzieści trzy, szesnaście, czterdzieści dziewięć i trzydzieści osiem. Tego szukamy, a mamy czterdzieści pięć, dwadzieścia trzy, pięćdziesiąt sześć. Gdzie te wygrane? czterdzieści cztery, dwadzieścia sześć, trzynaście, dziewiętnaście, małe tąpnięcie było, czternaście. Mamy podkowę, no pierwszy raz ją widzę, fajnie, jest podkowa. Będzie coś, nie będzie pusto. I czterdzieści siedem, ja już wiem chyba co będzie. Dokładnie pięć złotych, bo tutaj M G była końcówka odsłonięta, jest pięć złotych, podkowa nam nie mnoży, ale jest. Jest podkowa, super, pięć złotych. To co teraz? Różowe diamentowe siedem z numerem trzecim szukamy siódemki czarnej albo czerwonej. Czerwona nam mnoży wygraną. Mamy sześć, dziewięć, dziewięć, dwa, trzy, dwa. Jest siódemka czarna, super, jest wygrana. cztery, sześć, cztery, dziewięć, osiem, pięć. Jest druga siódemka. No, moja trójeczka szczęśliwa tym razem. pięć, osiem, osiem, pięć, dwa, cztery. No są dwie siódemki, dwadzieścia złotych jest. A mamy dwadzieścia pod jedną, a pod drugą dziesięć, trzydzieści złotych. No i pięknie. Już połowa jest odzyskana. Super. To co? A to weźmiemy Cash Royal z numerem piątym. Szukamy wygrywających liczb. No i tych symboli specjalnych jeszcze ich nie znalazłem. Yy, monety, no i takiego diamentu. Diament nam mnoży wygraną razy dwa. Jak znalazłem podkowę w podkowie szczęścia, to może i tutaj coś znajdę z tych symboli. A wygrywające liczby dziewiętnaście, pięćdziesiąt siedem, dwadzieścia jeden, dwadzieścia siedem i dwadzieścia trzy. A mamy pięćdziesiąt sześć, pięknie zaczynamy. trzydzieści dwa, dwadzieścia osiem, osiemnaście, ale boki. pięćdziesiąt siedem jest wygrana. Mówię ale boki, a tutaj wygrana, super. O, to ładnie się zapowiada odcinek. czterdzieści cztery, trzydzieści siedem, a mamy dwadzieścia siedem, czterdzieści siedem, trzydzieści dziewięć, no trzydziestek w ogóle nie widzę. pięćdziesiąt pięć, dwanaście, może jakiś symbol specjalny. Mówisz i masz. Jest diament, pierwszy raz go widzę. Diament namnoży wygraną razy dwa. Pięknie, numerek piąty. Szczęśliwy. czternaście, to już trzydzieści złotych na pewno jest. czterdzieści sześć, jedenaście, no i ostatni rząd chyba. trzydzieści jeden, czterdzieści dwa, pięćdziesiąt osiem, trzydzieści sześć i dwadzieścia dwa. No, ale fajnie, bo mam pięćdziesiąt siedem i diament, diament namnoży wygraną razy dwa. Pod pięćdziesiąt siedem, no jest dyszka, a tu dyszka dokładnie jest trzydzieści złotych. O tej pięćdziesiątki nie umiem tutaj trafić w tej zdrapce. Drugi raz chyba mam trzydziestkę, ale jest pięknie, jest ten symbol specjalny. Super. No to już jest praktycznie zwrócony odcinek, a mamy jeszcze mojego pewniaka. Jadę do Vegas z numerem też, znaczy też, z numerem szesnastym. Szukamy dolarka czarnego albo zielonego. Zielony mnoży wygraną razy dwa. O, tutaj mamy kier, biedronka, ananas, korona, kawa, kier, znowu biedronka, garnek, wiśnie, śliwka. O, dajcie dolarka, będzie już fajny wynik. Palma, trefl, wiśnie, ja chcę dolarka. Może zielony dolarek, korona, cytryna, no już kończy się zdrapka, ananas, gwiazda, no i garnek. Coś ostatnio nie lubi mnie ten pewniak mój. Pusto, ale co tam, nie ma co się przejmować. Ostatnia dzisiaj, na dzisiaj perełka z numerem drugim, mega linie. Szukamy tych linii. Jak tutaj coś będzie, to już naprawdę jest plus. Winogrono i prezent. Winogrono i prezent. Oj, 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 puste. Czyżbyśmy zaczynali od pustych symboli? Chyba tak. Zła wróżba. Foto było. Flaming nie wiem, chyba też. Foto. Foto jest flaming.
Czyli mamy falstart pierwszy z symbolami. Foto chyba, że gdzieś przegapiłem. O, tutaj mamy aż trzy foto na żółtym. No i na ostatnim zielonym nic nie ma. Żółw i popcorn były. Mamy popcorn, jest żółw. Żółw. O, biedronkę. Ach, przez pomyłkę chciałem zdrapać. Popcorn, popcorn, popcorn. Chyba dość dawno tych linii nie drapałem. To dlatego je wziąłem do miksu. Żółw i popcorn. Nie widzę. Diament i kłódka. Na pewno były te symbole. Jest diamencik, tu kłódka. O, na fioletowym masz trzy kłódki. Ładnie. Na tym zielonym nic nie ma jeszcze. Ciekawe. Kolejno piłka i klapki. No to tak wakacyjne symbole. Niestety wakacje już za nami. Trzeba czekać na kolejne. Łódź i serce. Łódź na pewno widziałem. Dokładnie jest. A czy serduszko się pojawi? Nie ma. Patrzcie, tutaj nic nie ma, naprawdę. Z tych symboli. Ciekawe, tutaj też coś słabo, tylko jeden symbol. I tak samo tutaj. Mamy podkowę i motyl. Jest motylek. Może podkowa coś tutaj nam da fajnego. Skoro się w podkowie szczęścia pojawiła, tutaj się pojawiła, no to coś to znaczy chyba. To i na ostatnim mamy, patrz, patrzcie, mamy podkowę, dwa motylki. No w końcu coś się tu dzieje. Pierścionek i sakwa. Na pewno były te symbole. I to całkiem sporo pierścionków. Sakwa też jest.
I tu pierścionek jeszcze na ostatnim. Kolejno jest korona i świnka. Jest korona, jest korona. Jest i świnka. No to monety nie będzie już, można powiedzieć. Sobie szczerze. Na cuda nie liczę, że się ta moneta pojawi. Lody i biedronka. Lodów nie kojarzę. Biedronka jest, nawet jedną przez pomyłkę o chciałem zdrapać. Biedronka, biedronka. Tu była chyba jeszcze sakwa dokładnie. I biedronka. Okej. Jeszcze osiem symboli, tak, do końca. Ananas, cytryna. Cytrynka jest. Czy ananas był? Nie widzę w ogóle. Auto, liść. Widziałem. Jest liść. Liść. Auto. Coraz niestety mniej możliwości na ułożenie linii. Tutaj nas co po niektóre symbole blokują. Ale wynik i tak już uważam fajny jest. Wiśnie, naszyjnik. Patrzcie, znowu ta moneta. No tutaj znowu moneta. No, chyba, chyba nic z tego niestety, chyba że będzie w bonusie dolarek. No i ostatnie zegar oraz kokos. Zegar był, ale kokosa w ogóle nie kojarzę. Więc chyba będzie pusto tym razem. Dokładnie. A w bonusie dali śmin-, e, świnkę. No i jest pusto. Oczywiście więcej pustaków niż wygranych, ale uważam wynik super. Jak na taki miks siedemdziesiąt złotych mamy tak tutaj pięć złotych skromne w Podkowie Szczęścia, jest podkowa znaleziona. No i te dwie zdrapki za dziesięć złotych dały nam po trzydzieści, czyli łącznie sześćdziesiąt pięć złotych wygrane na siedemdziesiąt. Uważam pięć złotych na minusie, tylko to, to jest fajne. Tym bardziej, że tak znaleźliśmy podkowę, znaleźliśmy diament, więc wynik naprawdę bardzo, bardzo fajny. Dobra, trzymajcie się moi drodzy. Dziękuję za oglądanie. Do następnego. Hej!